Quod bonum felix faustum fortunatumque sit.
Siódmego października w nowoczesnym Biocentrum Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu odbyła się uroczysta inauguracja nowego roku akademickiego tej uczelni.
Dzisiaj rozpoczynamy nowy rok akademicki dwa tysiące trzynasty dwa tysiące czternasty. Ogółem w Uniwersytecie Przyrodniczym w Poznaniu rekrutacja tegoroczna zakończyła się bardzo dobrym rezultatem, to znaczy się, że młodzi ludzie chcą u nas studiować. Około trzy i pół tysiąca nowych żaków rozpocznie ten rok akademicki. Rok akademicki rozpoczynamy z pewnymi nadziejami, również pod tym kątem, że uruchomiliśmy trzy nowe kierunki studiów. Jest to inżynieria i gospodarka wodna, jest to projektowanie mebli oraz medycyna roślin. Chcemy, aby ta oferta dydaktyczna wzbogaciła rynek usług edukacyjnych i z taką propozycją w tym roku do młodzieży żeśmy wyszli.
Podniosłym momentem inauguracji nowego roku akademickiego była immatrykulacja studentów rozpoczynających naukę na Uniwersytecie Przyrodniczym.
Ja zawsze kieruję dobre słowo do adeptów i nowych naszych studentów, życząc im, aby się szybko zaadaptowali w tych warunkach, które im na kampusie sołackim oferujemy, aby mieli przyjemność ze studiowania, czynnie uczestniczyli, żeby swoją osobę oddali uniwersytetowi, a wtedy uniwersytet poprzez pracowników i obsługę im także zwróci to z nawiązką. Natomiast wszystkim starszym studentom życzę pomyślnego zakończenia studiów, jak najlepszego dyplomu i potem dobrej pracy zawodowej.
Podczas uroczystości wyróżniający się pracownicy uczelni otrzymali medale Komisji Edukacji Narodowej, a wykład inauguracyjny wygłosiła doktor inżynier Zofia Szalczyk, podsekretarz stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi.